Siemano, z tej strony Maczop i dzisiaj sobie zagramy w BTDB. Nie wiem, jak ja to tak szybko wymawiam, ale dobra. Zagramy sobie dzisiaj. Nie możemy, Asylum to oczywiście, a na czym byśmy mogli? Dzisiaj już był odcinek wcześniej. Dobra, ale niech się znajdzie jakaś gra, bo ja nagrywam, kurde. Ajajaj, ajajaj, kurde. Ma 51% szans, więc prawie równo. To i co jeszcze? Ważnego. I co wy się wylosuje? O, subcio małpka. <laughs> Subcio małpka, dobra. Halo, halo. Dobra, jest włączony mikrofon. Kurczę, bolek, skąd idą? Stąd. A ja tutaj chyba postawię. Chyba najlepiej będzie. Niech pomogą moje. Okej, tak to zrobimy. Pioruny. Pójdziemy na farmę. Głupia taktyka, jakbym mu wysłał to. Coś. Ej, ty nawet dobra. Pójdzie to. Przejdzie no. No, ona ma... To jest fajna taktyka, jeszcze jako lepszy, to ja się boję, że on będzie lepszy. Też mi dał trochę. Dobra. Dużo dałem. Ty, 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 Dobrze mu idzie, to mi się nie podoba. Dobra, teraz to mamy trochę luziku przez chwilę. Jakby to sprzedać, to tyle hajsu na to by było. Ale nie. To by było nierozsądne. I od kiedy ja mówię takie słowa? Powiedzcie. Liczę. Raz, dwa, trzy. Od dzisiaj. Dobra, dobra. W końcu. Co on robi, to ja nie wiem. Okej, i teraz mamy luz. O, hu, hu, hu. Ja już wiem, ale nie, nie. Ja chcę zobaczyć jego taktykę. Ja mu nie wysyłam tych. Niby nie widziałem tego. <laughs> Tu, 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 tu. Okej, mamy już dwóch. By ich sprzedać. Oj, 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 to by było tyle. Taką super małpkę bym zrobił, ale nie. Bo kto by widział te zamaskowane. Albo jednego sprzedać. Nie, hajs się kręci fajnie w kółko. <laughs> 3500, a też muszę nazbierać. U niego tak sobie idzie, patrzcie, no tak sobie. Wysłać mu jednego Moaba, co by było. Ale jest... Ha. <laughs> Nie wiedziałem. Ale mi się wydaje, że on by go pokonał, bo patrzcie. Ma ty. O, patrzcie ile. Szmal. Okej. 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 Super. Mamy małpkę już. Za chwilę będziemy mieć mocniejszą. Za 60 chyba pieniążków będzie to. Ale to się nie opyla, bo jedynie to jakbym z Pawłem grał, to by się to przydało, bo długo. My zawsze gramy ze sobą. Jeszcze teraz sobie był zasięg. Zupgrade'uję. O nie! Ciota z niego, ciota. Jeszcze jest szansa. Chyba wiedzą. Z cheaterem walczę. Subcio. Haha. Co? Skąd? Skąd on ma tak mało? Ja! Hahaha. I go załatwiłem. Faceta. Uhu! Tak to się wygrywają. Jo, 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 jo. Dobra, to była jedna runda. Chyba na tyle nam wystarczy. No, mamy 43. Jeszcze zobaczymy, co tam możemy z towersów. A, ja nie mogę. To jest za 60. No. Ciekawe, czy doszły nowe. My mamy diabła oczywiście. No dobra. Ja muszę wyjść. Czekajcie. Gdzie to się wychodzi? Exit. Yes. Dzięki serdecznie za oglądanie. Super dzisiaj w tym odcinku się bawiłem, więc dzięki.